Dzień dobry, witam Państwa. Wczorajszy lepszy nastrój utrzymujący się wśród amerykańskich inwestorów pozwolił głównej parze walutowej utrzymać się w okolicach poziomu jeden dwadzieścia pięć. Przełamanie tego oporu nastąpiło jednak dopiero w sesji azjatyckiej, jednak ten fakt nie zdołał rozruszać w dniu dzisiejszym inwestorów ze Starego Kontynentu i kurs euro-dolara osunął się poniżej poziomu jeden dwadzieścia pięć. Poranne spadki na rynku głównej pary walutowej zaszkodziły rodzimej walucie. Złoty osłabia, osłabia się z rana i kurs pary U S D P L N, który jeszcze w nocy testował okolice wsparcia na trzy pięćdziesiąt, dziś rano oscyluje w okolicach poziomu trzy pięćdziesiąt trzy. Podobny scenariusz rozegrał się na parze euro P L N, której kurs wzrósł z okolic poziomu cztery trzydzieści osiem sześćdziesiąt blisko wartości cztery czterdzieści. Na dziś zaplanowano trzy istotne publikacje makroekonomiczne. O godzinie dziesiątej poznamy ostateczny odczyt indeksu P M I dla sektora usługowego w strefie euro. Tutaj analitycy spodziewają się odczytu na poziomie czterdziestu sześciu i pół punkta, czyli o cztery dziesiąte punkta mniej niż w poprzednim okresie. O godzinie jedenastej poznamy dynamikę sprzedaży detalicznej w strefie euro. Tutaj analitycy spodziewają się niewielkiego spadku w wysokości jednej dziesiątej procenta w skali miesiąc do miesiąca, po tym jak w ostatnim okresie odnotowano wzrost w wysokości trzech dziesiątych procenta. Ostatnie dane poznamy o godzinie szesnastej. Będzie to indeks I S M dla usług w Stanach Zjednoczonych. Tutaj analitycy nie spodziewają się zmian i wynik tego wskaźnika ma wynieść pięćdziesiąt trzy i pół punkta. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.